Kukurydza ziarnowa to podstawa w wielu gospodarstwach, ale nie każda odmiana sprawdzi się na Twoim polu. W tym odcinku porozmawiamy z ekspertem o tym, jak wybrać odpowiednią odmianę, jak poprowadzić uprawę i co decyduje o wysokim plonie. Zostań z nami, jeśli chcesz podejmować decyzje oparte na wiedzy, a nie na przypadku.
W uprawie kukurydzy na ziarno bardzo ważną, można powiedzieć fundamentalną rolę odgrywa dobór odpowiedniej odmiany. Musimy pamiętać, żeby dobrać właśnie odpowiedniego mieszańca do po pierwsze terenu, czyli powiedzmy geograficznie rejonu Polski, w którym się znajdujemy, typu gleb, no i oczywiście przeznaczenia. Takie najważniejsze parametry, którymi powinniśmy się kierować, to po pierwsze wczesność mieszańca określana jako liczba F A O. W Polsce siejemy mieszańce kukurydzy mniej więcej od F A O dwieście do F A O trzysta i tu następuje bardzo prosta zależność. Im wcześniejsze F A O, im niższa cyfra F A O, tym mieszaniec jest wcześniejszy, a co za tym idzie, potrzebuje krótszego czasu, czyli mniej sumy temperatur efektywnych do tego, żeby osiągnąć dojrzałość technologiczną. No i oczywiście analogicznie w drugą stronę, im późniejsze F A O, tym ten dany mieszaniec musi dłużej przebywać na polu, żeby tą dojrzałość osiągnąć. W Polsce, jeżeli chodzi o południe kraju, możemy siać śmiało te mieszańce z grupy średnio wczesnej, średnio późnej, czyli powiedzmy od F A O tego najwcześniejszego, w zależności od tego, kiedy chcemy zebrać kukurydzę, ale nawet do F A O dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, nawet niektórzy rolnicy sieją mieszańce w okolicach trzystu. W Polsce środkowej, czyli można powiedzieć tam lubuskie, Wielkopolska, kujawsko-pomorskie, mazowieckie, lubelskie, no przeważają zdecydowanie mieszańce średnio wczesne, oscylujące pomiędzy F A O dwieście czterdzieści, dwieście sześćdziesiąt. No, z, pojawiają się oczywiście też mieszańce dwieście siedemdziesiąt z racji tego, że one plonują po prostu wyżej, lepiej, są bardziej plenne. Północ Polski to z kolei dominacja odmian wczesnych i średnio wczesnych, czyli raczej do F A O nie przekraczającego dwieście czterdzieści dwieście pięćdziesiąt. Drugim bardzo ważnym czynnikiem jest dobór odmiany mieszańca, powiedzmy do uprawy następczej. Jeżeli chcemy po kukurydzy siać zboże, pszenicę, pszenżyto czy inne zboże, tutaj zdecydowanie bezpieczniejszą opcją jest wybranie odmiany wcześniejszej bądź średnio wczesnej, tak aby po prostu mieć tą większy komfort, większe bezpieczeństwo, żeby ona w odpowiednim czasie, w odpowiednim terminie zeszła z pola, żebyśmy zebrali ją, no i oczywiście w terminie posiali uprawę następczą, jaką są najczęściej zboża. Trzeci bardzo ważny czynnik to oczywiście dobór mieszańca w uprawie na ziarno do stanowiska glebowego.
E, Jeżeli dysponujemy glebami dobrymi, zasobnymi, e, w dobrej kulturze, e, to tutaj takiego bardzo dużego dylematu nie ma, ponieważ większość mieszańców po prostu potrzebuje odpowiedniej właśnie sumy temperatur efektywnych, ciepła i wody. To są te rzeczy, które kukurydza bardzo lubi. Natomiast e, oczywiście wielu rolników gospodaruje na różnych stanowiskach. Mamy mozaiki, mamy gleby tak zwane słabsze, bardziej przepuszczalne, mówiąc wprost o niższym potencjale plonowania. I tutaj zdecydowanie zachęcam do tego, żeby śledzić materiały, katalogi, ulotki firm hodowlanych czy, czy, czy nasze tutaj zalecenia odnośnie doboru odmian do stanowiska glebowego, ponieważ wiele firm hodowlanych po prostu robi badania, testuje poszczególne mieszańce w warunkach tak zwanych niskich potencjałów plonowania i faktycznie widać duże różnice, które objawiają się tym, że niektóre mieszańce po prostu zdecydowanie lepiej sobie poradzą na tych tak zwanych słabych glebach. Oczywiście ze słabymi glebami jest też związane bardzo ściśle dobór odpowiedniej gęstości siewu. Zasada jest generalnie prosta. Im słabsze stanowisko o niższym potencjale, bardziej przepuszczalne, piaszczyste, tym z tej obsady powinniśmy schodzić. Przyjęło się tak standardowo w uprawie na ziarno, że taką normą wysiewu to jest około osiemdziesiąt tysięcy roślin na hektarze. Więc jeżeli mamy do czynienia ze słabym stanowiskiem, no my zdecydowanie zalecamy, żeby zejść do siedemdziesięciu dwóch, siedemdziesięciu, nawet sześćdziesięciu ośmiu, generalnie obniżyć tą obsadę o około dziesięć, nawet do piętnastu procent. Wówczas mamy zdecydowanie większe bezpieczeństwo w sytuacji takiej, gdzie pojawi się okresowe niedobory wody i te odmiany po prostu sobie w takich stresowych warunkach poradzą. Jeżeli posiejemy za gęsto na takich tak zwanych słabych glebach, przy właśnie stresie wodnym niestety to się objawi bardzo mocną redukcją kolb. Często ma też to e, jakby przełożenie na brak zapylenia odpowiedniego kolby, zaziarnienia, no i ten spadek plonu będzie wtedy zdecydowanie wyższy. Oczywiście na glebach bardziej zasobnych, o wyższych potencjałach, tą obsadę możemy delikatnie zwiększyć do osiemdziesięciu czterech, osiemdziesięciu sześciu tysięcy roślin na hektarze, aczkolwiek tutaj zdecydowanie zachęcam do tego, żeby po prostu kierować się tymi normami wysiewu zalecanymi przez dostawców, producentów, hodowców. Jak określić optymalny termin zbioru w przypadku kukurydzy ziarnowej? No ten rok jest specyficzny z uwagi na bardzo chłodny maj, kiedy kukurydza bardzo się męczyła, można powiedzieć, stała na polu, te przyrosty były bardzo, bardzo kiepskie. No uciekło nam sporo z temperatur efektywnych. Konsekwencją tego jest to, że no w tym roku jednak te żniwa w uprawie na ziarno kukurydzy będą opóźnione. Oczywiście takim najbardziej Standardowym, bezpiecznym terminem określenia zbioru kukurydzy na ziarno jest po prostu wilgotnościomierz. Mierzymy, mierzymy wilgotność z kilku kolb, z różnych części pola, no i wtedy mniej więcej mamy taki ogląd, jak na dany dzień wygląda sytuacja. Natomiast oczywiście możemy też to określić za pomocą tak zwanej czarnej plamki, czyli tutaj u nasady ziarniaka patrzymy, odrywamy, odrywamy nasadę ziarniaka i patrzymy, czy ta czarna plamka się pojawi. W przypadku tutaj tej kolby, którą zerwałem, faktycznie widzimy, że ta czarna plamka jest. To nam mówi mniej więcej o tym, że tutaj już dostęp do asymilacji z kolby, ten proces zostaje zakończony i mamy około dziesięć czternaście dni do e, osiągnięcia tej pełni dojrzałości technologicznej w przypadku e, tej konkretnej odmiany. Co to znaczy? Mniej więcej wilgotność tej odmiany powinna oscylować w granicach trzydziestu procent i faktycznie tak jest. Mierzyliśmy tutaj e, wilgotności z kolby e, i one właśnie wynoszą plus minus tam trzydzieści do trzydziestu dwóch procent w przypadku tej konkretnej odmiany L G trzydzieści jeden dwieście pięćdziesiąt dwa. W tej fazie kukurydzy, w której się aktualnie znajdujemy, czyli końcówka dojrzewania, bardzo istotny czynnik odgrywa ziarno kukurydzy, właściwie typ ziarna kukurydzy w przypadku konkretnych odmian. Tutaj mamy zerwane dwie kolby dwóch różnych odmian. Jedna jest to odmiana typowo flintowa, właśnie L G trzydzieści jeden dwieście pięćdziesiąt dwa z takim charakterystycznym właśnie ziarniakiem skrobi szklistej. Tutaj mamy odmianę P osiem sześć sześć zero, typowego denta końskiego zęba. I te odmiany w tym momencie zachowują się nieco inaczej, jeżeli chodzi właśnie o to tempo oddawania wody i na końcówce wegetacji i dojrzewanie. Mianowicie flinty, takie typowe szkliste flinty, szybciej osiągną dojrzałość technologiczną, właśnie oscylującą w granicach trzydziestu procent. Oczywiście tutaj jakby mówimy o odmianach z tej samej grupy wczesności, jakby pomijamy w tym momencie F A O. Więc te odmiany flintowe będą szybciej osiągały tą dojrzałość około trzydziestu procent, natomiast później to tempo oddawania wody, tak zwany dry down, będzie nieco wolniejszy. W przypadku odmian ziarnowych w typie dent, one mm, mają tutaj zdecydowaną przewagę skrobi mączystej w ziarniaku. Powierzchnia tych ziarniaków jest większa ze względu właśnie na to, że one są takie długie, płaskie, mają też taki charakterystyczny rejestr właśnie tego końskiego zęba. I Te trzydzieści procent zostanie osiągnięte nieco później, natomiast przy takiej pogodzie, jaką mamy teraz, czyli jest słoneczko, jest wiaterek, ten dry down będzie po prostu bardziej, bardziej intensywny. Więc tutaj też już jest co prawda czarna plamka, natomiast wilgotność w tym momencie jest jeszcze nieco wyższa niż, niż flinta, około cztery do pięciu procent. Bardzo prawdopodobne jest to, że te odmiany właśnie w typie dent, ten, ze względu właśnie na ten bardziej intensywny dry down, będą z wilgotnością schodziły niżej niż odmiany w typie flint. Jaki z tego wniosek? Oczywiście my zalecamy, żeby dywersyfikować, siać różne odmiany w różnym typie. To nie jest tak, że flint jest lepszy czy gorszy niż dent. Każdy, każdy typ ziarna ma swoje cechy, swoje plusy i też rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Flinty to jest genetyka europejska, mają bardzo dobry wigor wiosenny i w takim roku jak ten, czyli w warunkach trudnej, chłodnej wiosny, flinty radzą sobie zdecydowanie lepiej. Możemy je też siać nieco wcześniej, kiedy temperatura gleby oscyluje na głębokości siewu w granicach sześciu do ośmiu stopni. Warunki termiczne do optymalnego siewu dentów są wyższe. Tu potrzebujemy temperatury około dziesięć do dwunastu stopni do tego, żeby rozpocząć siewy. Oczywiście, co do zasady, denty są odmianami o wyższym potencjale plonowania. Lepiej się suszą na suszarni, czyli to tempo oddawania wody również na suszarni jest wyższe. Natomiast flinty są odmianami, które wcześniej możemy zebrać z pola w okolicach trzydziestu procent, właśnie szybciej osiągną tą dojrzałość technologiczną do zbioru.
Podsumowując, wybór odpowiedniej odmiany kukurydzy ziarnowej i znajomość kluczowych zasad uprawy to podstawa sukcesu w gospodarstwie. Mamy nadzieję, że dzisiejsze omówienie pomoże Wam podejmować decyzje oparte na rzetelnej wiedzy i doświadczeniu. A jeśli macie dodatkowe pytania, zapraszamy do kontaktu i do zobaczenia w kolejnym materiale.